W istocie ten materiał dedykuję ku refleksji tym, którzy przez kilka lat nazywali Szymona Hołownię z wylewną czułością klęcznikiem, ministrantem, ukrytą opcją episkopatu czy liżydupą Rydzyka. Proszę posłuchać, jak na wybór nowego marszałka zareagował znany, prawdziwy katolik.
Wicemarszałek, wicekapitan nie ma znaczenia.
No to jest prawda, że kapitan nazywa się Hołownia.
A kapitan już jest w ogóle jakiś?
Został wypłoszył z
<laughs> Poczekaj, bo się usmarkałem. A nie było kozy srającej bobkami? Byłaby też ciekawa. <laughs> Przepraszam państwa. O, Polska nasza. <laughs> Żartujesz se, czy Hołownia został?
Hołownia.
Naprawdę? Czy se żartujesz ze mnie?
Nie, no tak, no to wiadomość dotarła teraz do prerii, do wszystkich, ale co cię tak cieszy? Rozumiem, że to jest taka...
Idiota! Dobrze, już teraz mnie to denerwuje. Sprzedawczyk, idiota.
Mówisz o marszałku Sejmu, poczekaj.
No, nie może... Znaczy może. Nie, mówię prywatnie o Hołowni. Idiota, sprzedawczyk, kościołem kupczył, udawał katolika. A teraz widzimy, co to za typ. <clears throat> To taki to jest katolik. Powinien być, ponieważ sam się ekskomunikował, powinien być pozbawiony prawa do przyjmowania Komunii Świętej we wszystkich kościołach w Polsce. <laughs> I ile osób głosowało za tym? Co oni nie
265 głosów poparcia w porównaniu do Elżbiety
W tym
Myślałem, że se...
Witek, która 193 głosy otrzymała.
No, Elżbieta Witek też nie za bystra, ale w porównaniu z Hołownią piękniejsza trochę. Jeśli chodzi o wszystkie parametry. Z urodą włącznie. No ale że mamy tylu świrów na arenie tego cyrku, jakim jest Sejm, i że zagłosowali za kimś takim, że chcą oni, żeby to był ich marszałek, który decyzję podejmuje? Aparatu nie ma do podejmowania jakichkolwiek sekretarskich decyzji, a to są ważne sekretarskie decyzje na tym stołku. Rozdaje głosy, musi znać regulamin, musi się tego nauczyć.
nauczy się, bo jest zdolny, to się nauczy.
No. Nie jest zdolny. Nie, to jest prymityw intelektualny.
Ale
Już wtedy był za aborcją.
A teraz jest jeszcze bardziej i kocha Czarzastego, jego miłość z Czarzastym jest nieograniczona, czy jakoś tam się wypowiedział w ten sposób. Bardzo niebezpieczny człowiek, dlatego że mienił się człowiekiem kościoła i tam jeździł na różne imprezy katolickie. Mój proboszcz go nawet zapraszał na festiwal gospel i potem był zniesmaczony obecnością Hołowni na własnym festiwalu. To nie jest katolik. Słowo my, którego pan używa, w tej wypowiedzi kilkakrotnie, jest nadużyciem. Tutaj nie ma my. Pan jest zdecydowanie po innej stronie. Pan się wykluczył z kościoła, dopuszczając aborcję w jakiejkolwiek formie.
Pozwoli pan, panie Wojciechu, że teraz ja panu przerwę i jednak pozwolę sobie stwierdzić, że o tym, czy ja jestem wykluczony z kościoła, czy nie, to będą decydowali inni ludzie niż pan, bo pan nie ma do tego kompletnie żadnych kompetencji. Pan jest amatorem i teologicznym, i socjologicznym, jak widać, studiów pan jeszcze nie skończył i nie będzie mi pan mówił, czy jestem w kościele, czy też w nim nie jestem. Ja moim zdaniem, przepraszam, teraz ja skończę, moim zdaniem pan się wyklucza z kościoła, panu się wydaje, że pan jest sercem kościoła, podczas kiedy jest pan jego słupem granicznym, pan jest jego limes, pan jest jego granicą, za którą nie wiem, co się zaczyna.
Proszę pana, no,
Jeżeli pan będzie teraz udzielał mi korepetycji z tego, jak mam formułować pytania, albo na przykład z gramatyki języka polskiego, to jestem za to wdzięczny.
jeżeli mnie pan...
Natomiast gdyby pan był uprzejmy nie bawić się w słówka i spróbować zmierzyć się z prostym pytaniem. Czy myśli pan, że między mną a panem istnieje płaszczyzna, w której moglibyśmy się dogadać, w której moglibyśmy razem próbować zrobić coś dobrego, zamiast tak jak przez ostatnich 15 minut szarpać się za słowa?
Proszę pana, być może tak, ale oglądając pańską działalność sporadycznie tutaj w TV Religia, ja nie mam ochoty na to. Czytając czasami pańskie teksty antykościelne w Newsweeku, też nie mam na to ochoty, no bo facet występuje jako katolik, a jednocześnie dystansuje się od własnego kościoła.
Czy w pana kościele jest ktoś poza Wojciechem Cejrowskim?
Tak.